Siemano, z tej strony Stevi, to jest kolejny odcinek z Brawl Stars na moim kanale. Jak obiecałem, nagram z Szymkiem odcinek, że dobiję 8 bita, a my zaczynajmy. Zaczynamy! Myślę, że wam się odcinek spodoba, a my ruszajmy. Uuu, dwie skrzynki na środku, dawaj! Nie mogę się doczekać, aż w końcu dobijemy razem 6 koła. Ja się troszeczkę boję, ale... Ha! I jeden team już z bańki zaraz będzie powinien... A nie, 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 nie! Jednak... Ha! Wow, bańka! Ale ja... Czy... O nie, to nie ja. Kamp się. Wow, ale się wystraszyłem. I Jailbreak może się po tym odcinku też pojawić, albo PUBG. Patrz, jak to się... Dziękuję za skrzynkę. No i jeszcze trzy drużyny. A to się będzie ciągło przez... I ty mnie bardziej będziesz osłaniał. <gasps> Uciekaj, radzę ci, uciekaj, radzę ci. Szybko, leczonko! Lecz się! Dzięki za leczenie. Znaczy, podziękuj sobie, że nie zginąłeś, na szczęście. Tak, ja się cieszę. O nie, bro, odon. Aha! Ja zaraz zginę. Dobra, ja się kąpię. I Piperka zaraz powinna być dojechana. I jeszcze Bibi, która mnie... Ona zaraz dojedzie. Dobra. No, ulecz mnie! Idzie for, juhu. Co? Lecę ci pomóc? Ha, ale jestem skampiony. Ale on jest lepiej. Uwaga, wielkie starcie, showdown! Showdown na arenie. Uhu! Która godzina? 20:24. Sprawdzę, ile mam pufów. Wow, niedużo już nam brakuje. Co? O, dobra, to szybko leci. Szybko, 94! Jedna wygrana i odblokujemy 8-bita. Wreszcie! Uff.
Idzie jeszcze piosenka Force, jak to fajnie pasuje. Rozwalaj tamte szybko, szybko, ja już się nie mogę tak doczekać 8-bita. Pyk. Pyk. Będę miał nowego brawlera. Będę miał chyba tak 22 postacie? Zerkniemy za chwilę. Musimy teraz tylko to wygrać, albo chociaż drugie miejsce mieć. Szybciej, szybciej! Wy nawet nie wiecie, jak ja teraz po prostu jestem... Dobra, ja wchodzę. Tik! Coś tutaj za bardzo imprezuje. A ja Tikowi... Pa! Ej, tik, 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 tik. Spokój, spokój! Tik, spokój! O nie, mam przechlapane. Aha! Wy to widzicie? Łapka w górę! A! Co? Zaraz was chmura dojedzie! Ale... <laughs> Ja cię, ale to jest śmieszne, ja! Co? Ale to było chamskie! Proszę cię, nie przegrajmy teraz tego. Wow, tik, tik! Dzięki. Czekaj, jadę ci pomóc. A ty co? Co? No kiedy będzie showdown? Jest! Lec tamtej, ja lecę z tej. No i mamy przechlapane oczywiście. A w szczególności ja też mam. <gasps> Brawo dla Szymka. A my idziemy odblokować już 8-bita. Zaczęło się. Zaczynamy nową erę. Zbierz. Nowy brawler! Jej! Mamy! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Zaczynajmy grać 8 bitem. Juhu! Gramy. Dajesz. Jest! Dropliśmy go. W sumie nie dropliśmy, ale pozbieraliśmy go po prostu. Zobaczyć, jak atakuje. Ale rusza się naprawdę jak ślimak. Bo pewnie nim jest. <laughs> Spoko, mam 8-bita. Ale ten 8-bit naprawdę. No, tylko słabo bije, jak jest pierwszy. Przecież ja cię mogę tu od góry po prostu odejść. No i zginąłem. Albo nie. I sprawdzę, czy tutaj nikogo nie ma. Wreszcie! Co, Bibi? Myślisz, że ja się nie kapnę? Halo! Dobra. Postawiam mojego ulta. Coś nie działa. Nie! Działaj, działaj! Nie. Ale ja nic nie stracę, tylko mi doda. Dobra. Nic nie mówiłem. Ale on to jest takie małe. No, halo, gościu. Nie mów, że jesteś nagle offline. Profil, jaki masz profil? Spoko nawet. Przepraszam, nagle zrobiłem jakieś wcięcie przypadkowo. I nie wiem, co już powiedziałem. <laughs> Nie no, serio nie wiem. Dobra, to może jeszcze raz przypomnę, jak się wam film podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i piszcie w komentarzach 8-bitowiec, a ja przylepię serduszko. Przypominam to, bo ja nie wiem, w jakim momencie zrobiłem nagle stopa. No i co, gościu? Co ty sobie myślisz, że... Dobra, on też ma. Tylko naprawdę to ślimak. Ratować! Ratować! Gościu! No wiem, że ty chcesz skrzynkę porozmawiać, ale ja mam przechlapane teraz. I ty też... No. Brawo po prostu teraz. Dobra, nie będę jej ranował. Nie. Siema, ludziska! O, co się tu dzieje? O, Jean, czyżby Jean? Ratuj! Kampimy. Ale ośmiobitowiec jest naprawdę kozak. Ciekawy jak. Okej. Tajne przejście. O. <laughs> Tak się dojeżdża Piperkę.
Ej, gościu, rzucę nam ulta. Spoko, gdzie oni są? Pyk. Znalazłem! Ratuję sytuację! Ratuj! Impreza! Uuu, ranga druga. To się dzieje. Uuu. Dobra, w sumie. Jak się wam odcinek spodobał, piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej tego typu odcinków. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku. O! Co jeszcze chcę napisać? Łatwo. No to co, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!